Witam serdecznie. Dawno się nie słyszeliśmy, więc skoro już robię upload, to zrobimy upload złożony, bo czemu nie? Mam nadzieję, że na koniec to wszystko się gdzieś tam zepnie w całość i będzie sensownym komentarzem, który otrzyma atest niegównianego komentarza. Um, I każdy coś sobie z tego wyciągnie. Zaczniemy od rzeczy, która miała miejsce niedawno i to jest pierwszy raz taka premiera Call of Duty, która mnie w ogóle nie interesuje. Um, ale nie ukrywam, że jeżeli ta gra będzie dostępna za free, na przykład na dwa tygodnie po świętach, przed świętami, to jeżeli będę miał taki po prostu długi okres czasu, żeby sobie przetestować tę grę i w nią pograć z trzy cztery godzinki dla czystego testu i z racji też tej takiej nostalgii, że mi po prostu Black Ops trzy siadał i ten taki zaawansowany movement to jest coś, co ja lubię. No i jednak kiedy gram w, w Battlefield sześć, no to ten movement tam jest troszeczkę inny. Też jest fajny, ale ma tam swoje ograniczenia, jednak taki po prostu taka płynność w kodzie powinna być lepsza, a, a ten taki movement, który jest troszeczkę absurdalny, czyli wiesz, biegasz, przeskakujesz kogoś, odbijasz się od ściany, może być czymś fajnym nawet dla kogoś takiego jak ja, czyli już gracza w zaawansowanym wieku, jeżeli chodzi o granie w takiej gry competitive, no bo nie ukrywajmy, no jednak dwudziestu lat nie masz. Ja teraz czasami oglądam jakiś content na YouTubie ludzi, którzy mają po dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem lat i oni mówią, że są starzy. No to ja z racji już trzydziestu siedmiu lat to już w ogóle powinienem niedługo pójść na złomowisko. Nie będę hejtował Call of Duty Black Ops siedem. To, że kampania jest gówniana, to już było wiadomo w momencie, w którym znowu zapowiedziano, że kampania będzie właśnie taka trochę chyba otwarta i tak dalej. Modern Warfare trzy było tragiczną kampanią, więc Black Ops siedem też musi być tragiczny. Ostatnia kampania, która dała mi naprawdę dużo satysfakcji w tej grze, to było Modern Warfare dwa. Dalej nie przeszedłem kampanii Black Ops sześć. Muszę to kiedyś nadrobić. Więc tyle, jeżeli chodzi o koda. Nie będę hejtował. It is what it is. Graczy nie jest za wiele, dlatego jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, co Activision, co Infinity Ward upichcą nam za rok, ponieważ znowu wtedy wrócimy do współczesnej wojny i jeżeli nagle z racji tego niepowodzenia w tym roku udałoby im się coś takiego skleić, co dałoby nam efekt Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, które w momencie, w którym wyszło, naprawdę było grą ciekawą i może od razu multiplayer i ja to nie był, to nie było big love, ale z czasem jednak tam się odnalazłem i do dzisiaj wspominam tą grę bardzo dobrze. Zresztą jakiś czas mówiłem o tym na tym kanale, więc jeżeli dostalibyśmy taki efekt za rok, to ja jestem otwarty, no bo Battlefield sześć jest przewidziany na kilka lat spoko, ale dobra konkurencja nigdy nie zaszkodzi. Teraz przejdziemy do Battlefielda sześć, który e, zaskakująco jest coraz dla mnie ciekawszą grą. I to, co mnie najbardziej zaskakuje w Battlefieldzie sześć, to to, że Battlefield sześć jest bardzo dobrym Call of Duty. Um, ja osoba, która ostatnie lata grając w Call of Duty gdzieś tam spędzała je przede wszystkim w takich trybach jak dominacja i hardpoint, z racji tego, że tutaj też jest dominacja i hardpoint, który nazywa się King of the Hill. Oprócz tego jest też dla miłośników deathmatchu deathmatch, jest też coś takiego jak Squad Deathmatch, co jest rzeczą bardzo fajną, bo jeżeli gracie w te takie Battle Royale, gdzie gra się czwórkami, no to tutaj też można grać po prostu deathmatch e, drużynowy, gdzie są cztery drużyny po czterech zawodników, z tego co dobrze pamiętam, albo sześć drużyn po czterech zawodników i co jakiś czas tam pojawia się pojazd na mapie i to też jest bardzo fajne, jeżeli grasz z odpowiednimi ludźmi. Teraz dodali na przykład taki tryb, który nazywa się sabotaż i ten sabotaż jest całkiem spoko. I z racji tego, że się wkręciłem w tego Battlefielda sześć, to Staram się grać w to tyle, ile mogę i powiem szczerze, że mam obecnie dopiero level sześćdziesiąty, ale nie wiem, czemu nie używałem double X P tokenów. Gdybym używał, pewnie level byłby już wyższy. I wydaje mi się, że taki level to ja widziałem ostatni raz w Battlefieldzie piątce, czyli tym moim ulubionym Battlefieldzie, a z racji tego, że Battlefield pięć jest podobno w Battlefieldzie szóstce, gdzieś tam zamontowany w fundament tej gry, to może dlatego tak mi siedzi. Ostatnio troszeczkę w ogóle zmieniłem swoje podejście do tej gry, no bo wcześniej sobie tylko grałem. Grałem głównie właśnie dominację King of the Hill, a teraz nagle gdzieś tam wkręciłem się w robienie tych challenge'y i codziennie, kiedy, nie codziennie, ale kiedy już się loguję do tej gry, to robię konkretnie jakieś wyzwania, czyli gram teraz, nie wiem, robię jakiś breakthrough, za chwilę będę robił jakiś rush i tak dalej i tak dalej. To mogę powiedzieć, że moja ocena wzrosła z tak z siedem i pół na osiem i to tak na luzaku i generalnie jestem zadowolony z tej gry. Graliśmy też trochę w tego Red Seca, ale ja mam chyba taki troszeczkę fed up, jeżeli chodzi o Battle Royale. Jedyny Battle Royale, który mnie interesuje w tym momencie, to znowu Fortnite, z racji tego też, że właśnie gram sobie czasem z synem, który jest niezłym budowniczym w tą grę. To gra mi się całkiem spoko i po prostu muszę nadrabiać aimem, no bo nie buduję tak jak mój syn, ale fun mamy przedni i po prostu jakoś, no nie wiem, ten Red Sec graliśmy za pierwszym razem, to w ogóle nie miałem nastroju, za drugim razem było już troszeczkę lepiej. Wiem, że bardzo dużo osób chwali ten Battle Royale, możliwe, że na mnie też przyjdzie pora, ale po prostu może Battle Royale obecnie mi się troszeczkę przejadło, chociaż w Fortnite wchodzi mi grubo, ale Fortnite jest bardzo szybki i arcade'owy i ja lubię po prostu takie klimaty. Więc Battlefield sześć i ja, spoko opcja. Nawet widziałem, że są challenge na kampanię, pod kampanię, więc będę to za jakiś czas robił. Właśnie może w tym okresie świąt, tych dwóch tygodni wolnego, odpalę sobie tą gierkę na maksa um, i, i będę gdzieś tam rzeźbił. Tym bardziej, że bardzo możliwe, że sobie zrobię prezent na święta, czyli kupię sobie teraz monitor OLEDowy, który już kupiłem, ale dostałem informację, że gdzieś tam jest opóźnienie w dostawie i trzeba na niego bardzo długo czekać, więc powiedziałem nie, to ja nie czekam. I w sumie miałem sobie kupić po prostu dwadzieścia siedem cali OLEDa, a teraz myślę, czy sobie nie kupić trzydzieści cztery ultra wide'a, no bo jestem stary, jak już gram, to mógłbym mieć tak po prostu na wypasie. No i mój sprzęt w tym takim rozciągniętym dwa K da radę wyciągnąć sto sześćdziesiąt pięć klatek, więc myślę, że nawet nie muszę sobie kupować wtedy monitora dwieście czterdzieści herców, chociaż future proof bardziej by było właśnie kupić sobie dwieście czterdzieści i najwyżej na razie grać na mniejszym odświeżaniu, a w przyszłości może wymienię kartę, bla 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 bla. Ale podobno Battlefield sześć na takim ultra wide to jest fajne doświadczenie i tak się zastanawiam i ogólnie Battlefield sześć to jest dobre Call of Duty, więc y, powiem szczerze, że te tryby właśnie typu Conquest, chociaż lubię troszeczkę to takie, jaki to ma tryb, jaką to ma nazwę, taką nazwę kumulacji, ekscytacji, już prawie tam jesteś, jak to się nazywa? Eskalacja, to jest eskalacja, eskalacja jest spoko, zwłaszcza na początku, um, bo potem jest więcej pojazdów, a ja niestety dalej po latach mam alergię na czołgi um, i te duże tryby są takie, że czasami mam ochotę po prostu przestać biegać i ginąć z czołgu, tylko po prostu, nie wiem, biegać za kimś, kto jeździ czołgiem i albo siedzieć na działku, albo go spawać po prostu tak normalnie, bo to, co w Battlefieldzie sześć mi się nie podoba, to są takie troszeczkę pierdołki. Um, jedną z tych pierdółek jest to, że słabo działa system tworzenia lobby i na przykład ostatni weekend, kiedy tych graczy jest więcej, no to mieliśmy ciągle, rozpadało nam się nasze party i to jest tak najgłupsze po prostu w tej grze, że jesteś party liderem i na przykład gra potrafi zabrać członków twojej drużyny, a ty jako lider nie jesteś dorzucony do meczu. Więc to jest do poprawy. Chciałbym też, żeby dało się zarządzać jednocześnie dwoma składami, żeby można było grać w większych ekipach, ale to nie wiem, czy jest możliwe do zrobienia, bo tutaj po prostu niektóre rzeczy są podobno zgliczowane w tym Battlefieldzie już tak naprawdę od lat i z racji tego, że to jest właśnie kanapka, na Battlefielda piątkę jest nałożone coś nowego, to czasami takie proste zmiany w tej grze wcale nie są takie proste i kiedy wiesz, wydaje ci się, że masz zmienić linijkę kodu, to robisz to i okazuje się, że pół gry się zepsuło, więc dlatego niektóre rzeczy dalej nie są naprawione, tak mi się wydaje przynajmniej. To mi się nie podoba, nie podoba mi się też kod sieciowy w tej grze, bo uważam, że jest momentami troszeczkę słabiutki, bardzo często giniesz za, za rogami i tak dalej, no ale z drugiej strony wojna jest na tak dużą skalę, że i tak dużo osób gra w tą grę, że gdzieś tam jestem w stanie to zrozumieć. Nie wiem do końca, o co chodzi teraz z serwerami w ogóle w grach, że tak dużo gier ma problemy z serwerami. Tutaj do troszeczkę to kumam, no bo to jest jednak E A, no i z racji tego, że grałem trochę w tą F C od tego E A, to wiem, jakie gówniane serwery ma E A. Więc jeżeli to są mniej więcej te same serwery tutaj działające na Battlefieldzie, no to jestem w stanie to wszystko zrozumieć. Ale kiedy usłyszałem, że Battlefield sześć chce wjechać na scenę sportową, to sobie tak pomyślałem, z czym do ludzi. No ale z drugiej strony, jeżeli masz grę i wokół tej gry jest jakaś tam społeczność, która jest wkręcona w temat, to będą chcieli przecież ci ludzie zabłysnąć, tak, i być, nie wiem, najlepszym teamem w Battlefielda, mistrzami świata w Battlefielda, więc pomimo tego, że te warunki są jakie są, e, może będą lepsze, a w co wątpię, e, no to nie, no nie możesz ludziom odmawiać tak naprawdę prawa do e-sportu. Chcą, to niech mają. Um, to będzie pewnie taki sam e-sport jak troszeczkę z F C, czyli taki e-sport, który nie za bardzo kogoś interesuje. Jest tam jakaś grupa absolutnych fanatyków, ale ta grupa nie jest duża i potem, kiedy właśnie robisz na przykład streamy, nie wiem, z Mistrzostw Polski, to na streamach jest sto jeden osób, z czego dziewięćdziesiąt dziewięć stanowią tureckie boty, więc e, taka sprawa, ale będzie na pewno, będą ludzie, którzy będą z tego zadowoleni. I tak naprawdę Battlefield sześć ma fajną komunikację z graczami, mniej więcej wiemy, czego się spodziewać z kolejnymi patchami. Ten pierwszy sezon, który wjechał teraz do gry, mi siadł, może z racji tego, że The Last of Us dwa kończy się w Kalifornii i po prostu ten California vibe mi siedzi na maksa. No i zresztą Kalifornia to jest jedyne miejsce, które chcę odwiedzić w Stanach. W sensie są to jednak jakieś takie inne duże miasta, no może jeszcze Miami bym zobaczył, ale tak naprawdę Stany są dla mnie atrakcyjne pod względem widoków, lasów, jezior i rzek. A jeżeli chodzi o miasta, na przykład nie mam i nigdy nie miałem parcia, żeby pojechać do Nowego Jorku i wąchać tam te smrody, które podobno są dość grube, ale Kalifornia mi siedzi, więc mi sezon pierwszy bardzo się podobał i generalnie podoba mi się Battlefield sześć. Jestem zadowolony i moja teoria jest taka, że jestem dalej graczem bardziej kodowym i w Battlefieldzie sześć jest strefa kodowa i Battlefield sześć to jest dobre Call of Duty, ale im więcej gram w tą grę, to też bardziej się przekonuję do tych innych rzeczy i na przykład teraz, kiedy robię właśnie jakieś wyzwania, nie wiem, grałem w Rusha, I miałem fajne rozdanie, że tak dużo spotkań z rzędu właśnie, to ja byłem w takiej drużynie jednoosobowej, nie jednoosobowej, tylko jednostronnej, bo to też jest kolejny problem tej gry, że bardzo często właśnie trafiasz na spotkania, które no nie mają takiego super flow, bo są jednostronne. Po prostu jedna drużyna rozjeżdża drugą i rzadko naprawdę zdarzają mi się te takie spotkania zacięte. W King of the Hill, czyli w tym takim właśnie hardpoincie od Battlefielda, tam jest inaczej, tam jest często właśnie spoko. Tak się zdarza, że jest fajna walka i nieraz miałem spotkania, które kończyły się dosłownie dwieście do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu i to jest fajne. Nie wiem, czy to jest kwestia, po prostu nie wiem, czy byłoby trzeba bardziej podkręcić skill-based matchmaking w tej grze, którego podobno nie ma, tylko on jest minimalny, ale jest troszeczkę momentami jednostronnie, ale z drugiej strony, kiedy patrzysz na ludzi, którzy mają, nie wiem, levele sto pięćdziesiąt, dwieście i tak dalej i oni nie potrafią zmienić klasy w momencie, w którym trzeba, bo jakiś jeden koleś czołgiem was po prostu niszczy, no to o czym my mówimy? Znamy to z Call of Duty i tutaj nie chodzi o poziom skilla, tylko chyba o poziom lenistwa, czyli jest chopper gunner, wszystkich tłucze, przełącz się, zestrzel go z Javelina, nie, to jest za trudne, czyli jest to takie issue, które znamy już od roku dwa tysiące jedenastego i to jest skill issue. Widocznie to jest skill issue wszechobecne, bo są takie spotkania po prostu w Battlefieldzie, kiedy jeżeli nie grasz z ekipą, to można się frustrować i ciężko jest trafić na randomów, którzy są spoko, nie mówiąc o tym, że kiedy nie masz ekipy i grasz sam, to zawsze ci doda do, do, do składu trzech snajperów, którzy będą leżeć na końcu mapy a, i będą sobie po prostu cały mecz próbować snajpić, co też jest spoko, ale ja takich ludzi po prostu z teamu kikuję, bo mnie oni triggerują i nie potrzebuję ich, tym bardziej, że wiem, że oni nigdy mi nie pomogą. Więc taka sytuacja. Ogólnie Battlefield sześć i ja, to jest fajna historia, ocena wzrosła, jestem zadowolony z gry, gram na tyle, ile mogę. Gdybym używał double X P tokenów, na pewno miałbym już level siedemdziesiąty, ale zrobiłem te pierwsze pięćdziesiąt poziomów, więc mam te wszystkie bronie i generalnie gram tym, czym lubię już w tym momencie. I levelowanie broni w tej grze może trwa, żeby zrobić ten ostatni, ba-, ostatni batch, a, ale mi to w ogóle nie doskwiera i, nie, i po prostu nawet jeżeli chodzi o te takie dodatki, które potrzebujesz, to dość szybko się je odblokowuje i może tylko te magazynki, na przykład, nie wiem, w tej grze jest taki wektor, który jest dość dojechany, ale ma mało naboi, żeby go tam zrobić na troszeczkę bardziej kuszącego, no to musisz mieć największy magazynek. No i rzeczywiście, żeby ten magazynek odblokować, to trzeba trochę pogrindować, ale generalnie Battlefield sześć to dobre Call of Duty i też chyba dobry Battlefield, um, ale nie jest to arcydzieło. osiem na dziesięć w tym momencie jak najbardziej, ale arcydzieło to to, w co gram obecnie, chyba da, nawet tyle samo co w Battlefielda. I to jest taka bardzo dziwna historia, bo już tą grę skończyłem, a dalej w nią mucę. I kiedy ostatni raz miałem takie coś, że coś przeszedłem i mam ochotę dalej w to grać, oj panowie i panie, dawno temu. Ale The Last of Us dwa jest grą absolutnie genialną. Nie wiem troszeczkę, czy to dobrze o mnie świadczy, że przemoc w grze może dawać tyle satysfakcji, ale naprawdę nie grałem w grę, w której uderzenie kogoś metalową rurką w ryj daje tyle satysfakcji. Kolejny raz strzelenie komuś w głowę tak, że po prostu odpadło mu pół czaszki, jest niesamowite. Muzyka w The Last of Us dwa to taka bo tam jest dwóch kompozytorów muzyki, ale ta muzyka, która tak jakby gra w momentach właśnie starcia, która gdzieś tam kumuluje to takie narastające napięcie, jest rzeczą niesamowitą.
How many guys did you see? Enough. We gotta get the hell out of here.
Historia jest historią, która wpłynęła na mnie jako na osobę i mam wrażenie, że troszeczkę sprawiła, że stałem się lepszym człowiekiem. Może przesada, ale naprawdę The Last of Us dwa to jedna z najlepszych historii, jaką, jaką widziałem w ogóle w swoim życiu, jaką ograłem, um, i aż z ciekawości odpaliłem drugi sezon serialu na H B O i muszę powiedzieć, że dali ciała. I jeżeli masz okazję zagrać w tą grę, a nie oglądać serialu, to to zrób. Podobno pierwszy sezon serialu jest bardzo spoko, a ja przeszedłem The Last of Us pierwszy kilka razy, więc jakoś nie mam ochoty oglądać tego serialu, ale podobno jest spoko. Ale jeżeli chodzi o drugi sezon, to pomimo tego, że to jest tak naprawdę pół gry na razie, bo sezon kończy się w momencie, w którym tak jakby mamy połówkę gierki, to to jest bardzo źle zrobiona połówka i te takie bardzo ważne rzeczy nie zostały oddane i broń Boże, nie oglądaj tego serialu. Jeżeli masz możliwość zagrać w The Last of Us dwa, zagraj w tę grę. To jest moim zdaniem arcydzieło. To jest gra, która po prostu mi rozwaliła mózg.
You good?
To jest gra, która sprawiała, że po prostu leżałem w łóżku, kiedy miałem jakieś tam momenty takie mocniejsze i nie mogłem spać, tylko po prostu rozkminiałem, jakie to było zajebiste.
Yeah. You recognize any of these guys? No.
I będę wszystkich ludzi, moich znajomych, męczył, żeby przeszli tą grę. Żeby będę śledził tą grę na promocji na Steamie i kiedy ta promocja będzie troszeczkę większa, teraz ta gra była przeceniona o dwadzieścia procent, więc powiedzmy, kiedy promocja osiągnie czterdzieści procent, to ich zmuszę do zakupu.
I don't know. Search the courtyard. You go to the cafeteria. I'll cover here.
Moim zdaniem ta gra jest warta każdych pieniędzy. Full price jak najbardziej. Ale wiesz, nigdy nie wiesz, czy ktoś odbierze grę tak jak ty. Więc będę czekał na promocję, żeby broń Boże któryś kolega się nie sparzył, a jak już się sparzy, to niech go to mniej kosztuje, wtedy dupka swędzi mniej. Więc uh, yeah, it's, it's, it's mad, bro. Ja przeszedłem tą grę jeden raz, teraz gram nową grę plus na wyższym poziomie trudności. Mógłbym tą grę w sumie jeszcze przejść na najwyższym poziomie trudności i pewnie kiedyś to zrobię. Jak teraz skończę to, co robię, bo przeszedłem grę raz, ale nie zrobiłem wszystkich rzeczy, no bo się nie da po prostu, tak, ulepszyć wszystkich broni, rozbudować wszystkich skillsów, więc kiedy zrobię teraz tam te trzy trophy na złoto, bo jeszcze jest taki, ominąłem w grze jeden save, więc też muszę do niego dojść i go otworzyć. Kiedy to zrobię, to zacznę grać w ten tryb Grounded, którym jest takim roguelike'iem w, w The Last of Us dwa. I tak naprawdę myślę, że ta gra będzie jeszcze mnie blokować przynajmniej do końca roku i będę do niej wracał i kupię sobie ją też potem na kompa i właśnie jeżeli sobie kupię ultra wide'a, to przejdę chętnie do gry na ultra wide'zie. I generalnie The Last of Us dwa, tak naprawdę jeżeli chodzi o te gry, które były przeze mnie ograne na PlayStation pięć, jest moim numerem jeden, przebiło God of War, przebiło Horizon Forbidden West i te inne gry, które gdzieś tam zachwalałem na tym kanale, ale The Last of Us dwa po prostu uderzyło mnie inaczej. I to jeżeli chodzi o historię, która właśnie dotknęła mnie głębiej, czy o ten gameplay, czy po prostu nawet takie małe smaczki, że po prostu kogoś tam zabijasz, to na przykład, wiesz, oni go znajdują i mówią: Jezu, ktoś zabił Monikę, ktoś zabił Monikę! I mówisz: Boże, biedna Monika, co ja zrobiłem?
Alan? Everything okay?
Alan? Hey, what happened to you? Get him up.
Watch my back. It's Alan! He's been killed! We got company! Spread out on the double!
Po prostu pokazanie tutaj tego wątku zemsty, tych dwóch stron, czy w sumie nawet w którymś momencie zaczynasz myśleć o wszystkich stronach starcia, to cię porusza, dotyka cię gdzieś tam wewnątrz, ale jednocześnie wiesz, że grasz w grę komputerową i możesz dać upust nawet nie jakimś emocjom, tylko po prostu możesz mieć fun z tego, co się dzieje na ekranie i pomimo tego, że ci trochę szkoda, to ci nie szkoda. I bierzesz tą deskę, rozpędzasz się i w ogóle o, i typowi pęka czaszka, a ty mówisz, o mój Boże. I ja już gram w tą grę w sumie z czterdzieści pięćdziesiąt godzin i za każdym razem, kiedy walę kogoś deską w łeb, to mówię, o mój Boże, jak to musiało boleć. To jest coś, co po prostu trzeba przeżyć, bo nie będę tutaj spoilerował, nie będę opowiadał, ale generalnie, kiedy grasz w tą grę, to masz w sobie takie, taką sprzeczność. I z jednej strony masz tą fabułę i ją kumasz, ale z drugiej strony masz ten gameplay i wiesz, teoretycznie mógłbyś też odpuścić z tą przemocą i nie wiem, po prostu omijać tych przeciwników i zostawiać ich sobie, żeby sobie dalej żyli, tak? I ta Monika mogłaby może mieć fajny romans albo coś ciekawego przeżyć, ale nie, bo ją zabiłeś deską. I kurczę, no nie wiem, no. Po prostu niesamowite doświadczenie. I to jest też pierwsza gra, która... Ja wiedziałem, jakie jest zakończenie tej gry, bo kiedyś mi po prostu wyskoczyło na Facebooku. Wiele, wiele lat temu. E, chyba w momencie premiery tej gry. E, I kiedy doszedłem do tego zakończenia teraz, e, to najlepsze jest to, że trzeba naciskać przyciski tam i robić jakieś tam rzeczy. Nie możesz ich nie robić, nie masz wyboru, nie, nie możesz zadecydować, jak gra się skończy. E, I to jest pierwszy raz, kiedy gra się kończy, a ja nie patrzę na monitor, na telewizor, bo grałem na telewizorze. Patrzę w bok, bo po prostu nie chcę na to patrzeć. Tym bardziej, że wiem, co się wydarzy i po prostu już chcę przejść do tego momentu, bo chcę i nie chcę robić tego, do czego jestem zmuszany. Um, I to jest, kurczę, no, amazing. It's absolutely amazing. Eee, więc tyle. The Last of Us dwa to jest arcydzieło. Battlefield sześć to jest dobra gra. osiem na dziesięć, multiplayer, rozpindol, takie tam fajne klimaty. Ale jeżeli chodzi o takie doświadczenie, które zmienia cię albo po prostu na ciebie wpływa, to to było właśnie The Last of Us dwa. Czyli moja gra tego roku, zdecydowanie. Rok się kończy, nic lepszego nie wyjdzie. I tak naprawdę moja gra tej generacji. W sumie to jak gdybym miał się zastanowić i gdzieś tam porównać wszystkie gry, w które grałem w moim życiu. To były gry, które gdzieś tam jakoś też na mnie wpłynęły, czy mam z nimi dobre wspomnienia.
Ale na pewno jeżeli chodzi o współczesne czasy, o nowe pokolenie, nową generację konsol, to The Last of Us dwa uderzyło mnie najmocniej i serdecznie wam tą grę polecam, tym bardziej, że jest ona teraz za darmo, nie trzeba jej kupować, bo w ogóle wszystkie The Last of Us są w abonamencie chyba od tego średniego na PlayStation i możecie sobie grać w The Last of Us Part jeden, The Last of Us Part dwa um, i generalnie bardzo chętnie zagrałbym też w The Last of Us Part trzy kiedyś, ale um, z tym, jak teraz pracuje Naughty Dog, że po przejściu tej gry, że byłem taki zachwycony, to aż obejrzałem sobie ten film Grounded, w którym oni pokazują proces powstawania, o tym, jak ludzie reagowali na trailery, na opóźnienie premiery, na cały ten shit show, który potem miał miejsce, o tym, że ta gra została zlikowana, że oni złapali typa, który został zlikowany, który likował te rzeczy, tak, i się okazał być młodym fanem tej gry i stwierdzili, że w takim razie trzeba wyciągnąć wnioski z własnej gry i skoro gra ma ci gdzieś tam czegoś nauczyć, no to oni skorzystają z tej rady i o tym, że aktorka, która grała Abby, dostawała groźby i, i czuła się przez jakiś moment po prostu bardzo źle, bo się bała, że coś po prostu się stanie jej albo jej rodzinie, i też to pokazuje troszeczkę, że czasami ci tacy psychofani to są ciężcy zawodnicy, czasami, myślę, że zawsze, ale generalnie obejrzałem to Grounded, wkręciłem się na maksa w ten temat, nie wiedziałem, że człowiek jest w stanie, aktor jest w stanie wydawać takie dźwięki, bo tutaj kiedy czasami kogoś zabijecie i on leży i zaczyna krzyczeć, to jest po prostu takie, że o mój Boże, po prostu masakra.
Any still standing? I don't think so. I hear more. This way. Come on.
Z jednej strony mu współczujesz, a z drugiej strony wczytasz checkpoint i zrobisz to jeszcze raz, bo zabijanie w tej grze daje niesamowitą satysfakcję. Ale to nie jest gra o zabijaniu. To jest gra, która ma cię nauczyć czegoś innego, ale jednocześnie zabijanie w tej grze jest najlepsze. It's, it's fucking amazing, bro. Po prostu bierzesz tą deskę i, i albo rurę, albo shotguna i podbiegasz i była taka sytuacja, że, że gram i w tej grze można zabić pieski, też można zabijać i, i zabiłem pieska i nie, zabiłem pana pieska i strzeliłem temu panu z łuku w głowę i piesek nie wiedział, co się stało i tak go tykał go noskiem i żeby on się obudził i on się nie budził. Ja pobiegłem dalej i wszedłem do takiego domu i była rozwalona ściana. Nacisnąłem X, żeby się przecisnąć przez tą szparę. Wychyliłem się przez okno, a tam szła Jessica i miałem jeden nabój w shotgunie i mówię, dobra, strzelę do Jessiki z shotguna, chyba aż takiej krzywdy jej nie zrobię. I strzeliłem z tego shotguna, Jessice wybuchła głowa i ja po prostu... Było mi przykro, ale jednocześnie mówię sobie, ja pierdolę, co to jest za giera. Po prostu ta giera jest niesamowita. Anyway, polecam, gra mojego roku, gra mojego życia. Może nie aż tak, ale a może nie wiem. It's amazing. Do końca roku jeszcze ją pomęczę, potem to Grounded, a potem co będę robił? Przejdę znowu Uncharted, bo, bo Naughty Dog to jednak potrafi. Naughty Dog is cooking, bro! I teraz kiedy ta ich Interstellar, czy jak nazywa się ta ich gra? Ja chcę ich grę, tam też będzie jakieś L G B T Q gówno, bo tu też musiało być i tak to było potrzebne, jak w netflixowskich serialach, ale to wszystko jest nieważne. Bo nawet e, tęczowa flaga w Seattle, które przecież jest bardzo takim gejowym miastem, jeżeli tak można mówić, to chyba tak się nie mówi, ale generalnie ma historię z tymi wszystkimi ludźmi o różnych orientacjach, bo mi to w ogóle nie przeszkadza, tylko o to chodzi, że po prostu e, w The Last of Us dwa ten wątek jest taki troszeczkę moim zdaniem niepotrzebny. On jest taki trochę Nie wiem, no jest, bo Sony takie ma dyrektywy i tak to gdzieś wygląda. Elizabeth Sobeck była lesbijką, więc Aloy też musi być, bo genetycznie lesbijstwo zostało w grach Sony przeniesione. No trudno, takie to jest i to w ogóle nie wpływa na odbiór mojej tej gry, bo dalej uważam, że ona jest fantastyczna. Jeżeli to sprawia, że ludzie, którzy są członkami tych społeczności, są zachwyceni, mówią, że to jest najlepsza gra, ponieważ porusza nasze problemy, to może tak jest. Ja nie mam takich problemów, a uważam, że dopóki czegoś nie przeżyjesz, albo to nie dotyczy bezpośrednio ciebie, to nigdy w tego w pełni nie zrozumiesz. Takie jest moje, takie jest moje przekonanie po prostu wewnętrzne, ale mi to tak naprawdę nie przeszkadza. Po prostu uważam, że ta historia mogłaby być bardziej taka wiarygodna, ale dla mnie, bo ja jestem po prostu straight, ale może dla kogoś to jest właśnie wiarygodne z racji tego, że jest jakie jest, więc it is what it is, więc C O D siedem kiedyś może spróbuję, nie idzie za dobrze, więc jestem bardziej nastawiony na przyszły rok, jestem ciekawy, co Infinity Ward zrobi.
She's not here. She can't have gone far.
Black Ops, bl, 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 Battlefield sześć, bardzo fajna giera, coraz bardziej mi wchodzi, idę właśnie sobie coś porobić, jakieś kolejne challenge, a The Last of Us Part dwa Remaster, bo to jest wersja zremasterowana, z lepszymi teksturkami, z fajniejszymi wyglądami, z odblokowanymi klatkami, więc kiedy ja gram na swoim telewizorku, odblokowuję sobie klateczki i gierka chodzi tak średnio w stu klatkach, gameplay jest bardzo płynny i właśnie ta Jessica, kiedy upada na ekranie, upada bardzo fajnie. E, fantastyczne przeżycie, polecam serdecznie. I do usłyszenia w następnym komentarzu, w którym trzeba poruszyć temat piłki nożnej, bo dużo przecież dzieje się, chyba, tak mi się wydaje. No Chelsea wygrywa trzy zero z Barceloną, no to jest coś fajnego, a potem remisuje z Arsenalem w dziesięciu. No, grubo. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia w następnym. Proszę ograć The Last of Us dwa.
Yeah.
Będę o tym mówił w każdym komentarzu już, jakim nagram. The Last of Us dwa, zagraj.
Quiet. Okay. Okay, take it easy. Hey, got anything? Sound off. Evie? Hey! I hear someone!
What the fuck's going on?
Ellie! Got the keys. Let's go! Get in!
Okay. Get us some gas.
I am.
More! Jesse! Get us the fuck out of here!
I'm trying!
Jesse!
Watch out! Get the tires! Go, go! Shit!
Keep them off us! I need a clear shot!
No! Keep it steady! Oh, God! Look out! Go, go!
You gotta be kidding me. Come on!
Oh my God!
Shit. Shit.
You okay?
Never better.
Okay. I think we're in the clear. Here, come on.
Oh, thanks.
This way.
Okay.